Siema widzowie, ja jestem Mario, dziś ze mną kto?
I ja, Leon, siema.
Siema. I dzisiaj będziemy robili opening e, prezencików tutaj. E, dlatego trzymaj prezenty.
Sorry.
Najpierw będziemy otwierać jedynki. I widzowie, e, potem zrobimy sobie klepę, także będziemy musieli się przygotowywać. No i po prostu kto kogo zabije, jakby wygrywa od niego drop, dlatego zasubskrybujcie. A dzisiaj wylosuję wam, widzowie, y, dziesięć prezentów trójek, dlatego piszcie niki w komentarzach. No a my zaczynamy, co nie?
No.
Dlatego ja się wyciszam, no i idę otwierać.
O, dobra. Ja też.
Dobra widzowie, ogólnie z od niego perspektywy nie będziecie widzieć, ale tak, mój plan jest taki, tu w ogóle mam jeszcze jakiś syf. Mój plan jest taki, żeby zdobyć, no jak wiadomo, i boski topór albo jakieś itemy, dobre. Na- Najważniejsze, żeby refy mieć. Tyle wam powiem, dlatego ja sobie tutaj prezenciki rozłożę. No i co, lecimy sobie z jedynkami, no to mi jest niepotrzebne. Czasami nic nie dropi z tych prezencików. No dobra, check. No check, czekajcie, market, czy ja coś mogę kupić? Coś potrzebnego, nie wiem, może potkę, no nie, dobra, nic nie będziemy z marketu kupować. No i weźmiemy sobie jeszcze jakiś kilofik może. Yy, tutaj mam kilof. Żebyśmy mogli, o dobra, żebyśmy mogli, widzę, niszczyć e, tutaj bloki, które postawimy. Żeby zaraz się nie okazało, że miejsca nie ma. No i dobra. E, lecimy z kolejnymi prezentami. Enchanting, Obsidian, klucze rzadkie, no dobra. Sobie enchant od razu schowię, to też. No, y, prezenty poziomu pierwszego one nie oddają. To są najgorsze prezenty. Budki, e, nawet dobre budki. A to mam tam. Nawet dobre buty. Lecimy. Koksik, dobra, to bardzo dobrze, koksik. Diamenty sobie od razu mogę sprzedać. Łopata, dobra, i perełki. No widzowie, drop nie jest aż taki zły. Będziemy robić też klepę. Yy, klepę właśnie na skrzynki. No i zobaczymy, jak to wszystko pójdzie. Także otwieramy sobie dalej tutaj prezenciki. Ej, co się stało? Co jest? Co się dzieje? Co jest? No czasami się bugują te prezenty. Ale aż tak? I dobra, yo. Się chyba z nimi podziało. Znaczy, jeden otworzę. Dobra. Laksiki.
Dobra, totem akurat to jest bardzo dobry drop. Kilof mm, tak średnio, buty średnio. Ale niektóry to jest nawet git drop. Zrobimy klepę i zobaczymy, kto wygra. No. Dobra, też jakiś syf. Aha, dobra. Em, czekaj, no. Lecimy. Mamy czek pieniężny. Trident akurat się przyda. To, no dobra. Lecimy, widzowie, sobie dalej. Okej, nic mi nie dało. Znowu buty. Znowu buty, yo. Daj, nic tutaj nie dropi. Widzowie, to jest chyba znak, abyśmy zmienili miejsce. Dlatego pójdziemy sobie na spawna. Pójdziemy sobie na eventową strefę otwierać. Zobaczymy w ogóle, jaki jest tutaj drop. Można dropnąć takie rzeczy. Okej. Z P Z drugiego będą też mocniejsze rzeczy. A z trzeciego, no to wiecie chyba. Najgorszy drop z trzeciego myślę, że to będą serca. Albo nie, serca mogą się przydać, ale chyba zmianki albo skałki to będzie na taki najgorszy drop. <clears throat> Także otwieramy sobie dalej. Jednak strefę zniszczyli. Nie wiem dlaczego, ale tak szczerze nie jestem zły, bo jak zniszczyli, to trudno. Czek pieniężny, no dobra. Ostatnie prezenciki. Ostatnie prezenciki. Lecimy, lecimy. Mamy kolejny czek. No i dobra, widzowie, jedynki już otworzyliśmy. E, teraz sobie podsumuję drop i zaraz do was wrócę. No dobra, widzowie, ja już sobie podsumowałem cały drop. E, tak prezentuje się mój drop. Jeszcze sobie otworzymy klucze rzadkie. A ze skrzynki rzadkiej, o, tutaj widzę pana Leona. Ze skrzynki rzadkiej mamy taki dropik. Także lecimy tutaj z skipem. Mamy osiem punktów, to nam się raczej nie przyda. Łuk. No i dobra, idziemy sobie na bazę. No i tak się prezentują, widzowie, itemy. I lecimy otwierać skałki. Znaczy nie skałki, co ja mówię, tylko yy, prezenty poziomu drugiego. Także zaczynamy. Okej. Dobra, dobra, mieczyk to jest akurat bardzo dobry drop. Yy, myślę. Będziemy sobie tak w kolei otwierać. Trident, no słaby drop raczej na Trident. Uuu, dobra, legendarny klucz. To już jest naprawdę mocna rzecz. A, tutaj nic nie leci z tych prezentów. Skałki, no dobra, no to to jest skałki, to wiadomo, słabe. Kilów legendarny, no dobra, to już jest yy, dobre. Klata cztery trzy, też naprawdę jest dobry drop.
Perły, no dobra, to, to perły są słabe. Ej, coś tam, dobra, nie. Te prezenty w ogóle tak są zbugowane. Klucze epicki, klucze epicki, ale co? Co mi da klucz epicki? Klucz, klucz epicki mi nic nie da. Mm. No ni, nic z tych prezentów nie dropi, naprawdę. Dobra, nie. Czek, czek, naprawdę bardzo fajnie, bardzo się cieszę, naprawdę. Ostatnie prezenty. Dobra. Dobra, widzowie, daliśmy sobie jeszcze dwadzieścia prezentów w ramach rekompensaty. Zobaczymy, czy teraz może odda. Chorusy. Klata. No, czyli chyba to jakby działa, tylko stakują nam się te itemy. Ale po prostu nic nie wypada. Nie no, niektóre działają. No dobra, no powiem wam tak, drop um, z tych dwójek oceniam bardzo słabo. No tak naprawdę no, nic tam nie leci ciekawego. Ostatnie cztery prezenty. E, no i sobie podsumujemy. No dobra. Także widzowie, idziemy sobie podsumować i zaraz się znowu widzimy. No dobra widzowie, podsumowując drop z prezentów poziomu drugiego, to to jest mój drop. Idziemy sobie jeszcze otworzyć kluczyki na spawna. I teraz widzowie, oj, widzicie go? Teraz widzowie, przygotujmy się na najlepszą skrzynkę, czyli skrzynkę legendarną. Najlepszy drop myślę, że to były kostki, albo jakaś część, albo mieczyk, bo tutaj skrzynki są akurat legitne. Dlatego, nie no, fajerwerki tutaj. Nie! Dobra, dobra widzowie, ja tego oczywiście nie mogę wziąć, ale dobra. Mamy... Jest widzę przepięknie, jest przepięknie, naprawdę. Teraz mi dropnie coś, co potrzebuję. Dobra, bania. Let's go. Teraz lecimy epickie skipem. No dobra, nie ma najgorzej. Pójdziemy sobie do N P C-ta z księgami i sobie od razu to zrobimy. No i dobra, widzowie, nie ma naprawdę najgorzej. Że idziemy na Homa, widzowie, i lecimy z prezentem trzecim. Dlatego tutaj cięcia nie robię i po prostu już lecimy sobie. Jak coś, to będzie rekompensato. Nic. Spodnie dwa zero. Uuu, dobra, widzę, to jest dobry drop. Nic. To od razu sobie yy, dodam dwa prezenty. Bo tutaj widzieliście, że nic nie dropło. Perły.
Gapę. Nic. Jeżeli wam też nic nie dropi, to możecie też poprosić o rekompensatę na Discordzie. <laughs> Widzicie widzowie, żeby tu coś dropło, trzeba mieć naprawdę szczęście. Zmianki, ojej, dobra, to jest najgorszy drop, to jest najgorszy drop. Dobra. Nie no, powiedz, że tu nic nie dropnie z tego. Spodnie kolejne! Ile tej rekompensaty potrzebuję? Trzy. Dobra, i widzowie, przysięgam, to jest chyba mój najgorszy opening. Nie! I to jest mój chyba najgorszy opening. Czekajcie, to jest raz, trzy, dobra. Teraz się modlić o jakąś... <laughs> Nie, dobra, i widzowie, to jest autentycznie mój najgorszy opening, dlatego ja się idę stakować i zaraz się widzimy. No dobra, widzowie, zaczynamy się stakować. Eee, dlatego tutaj, no nie wiem, jak to zrobimy. Weźmiemy sobie klatę, weźmiemy sobie banię. No i sobie chyba tak zrobimy, no a buty będziemy mieli, no niestety diaks. Eee, mieczyk y, możemy zrobić sobie na ileś tam procent, nie wiem na ile tam zrobimy. Yy, także dobra, przebonujemy sobie go najpierw oczywiście na sześćdziesiąt procent, dobra, pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt osiem zostawiam. No i dobra widzowie, weźmiemy sobie jeszcze skałki, weźmiemy sobie zapasówkę jakąś, weźmiemy sobie gapy, borusy, kobłęby, trident mam, fajerwerk, a ja i tak elektry nie mam, dobra, to sobie weźmiemy. Teraz z tej skrzynki sobie weźmiemy to, to, e, skałki weźmiemy, weby, wełnę, pereł nie potrzebujemy, gapów nie potrzebujemy, łuk, ale to bez strzał, to bez sensu. No i dobra, ja już jestem gotowy, widzowie. Czy sobie tylko to y, przerobimy u kowala? Czekajcie, y, aha, ja mam księgę ognia, to sobie zrobimy tylko klatę. No dobra. Więc jeszcze sobie pójdziemy na home raz. No i tu sobie schowamy itemy. Musimy sobie dodać buty. Dobra, to idziemy gadać chyba z Leonem, co nie? Gapy mam. Dobra, to idziemy gadać sobie z Leonem. Halo?
No właśnie, jak coś tam mogę powiedzieć jeszcze jedną rzecz, którą mam. sto tysięcy dropłem.
To git, to git. To co, jesteś, jesteś gotowy na walkę już?
Nie, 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 bo ja jeszcze muszę... Wiem, że niby mam więcej rzeczy, ale mam tak dużo rzeczy, że mam za dużo chyba totemów nawet.
No dobra widzowie, to będziemy się widzieć, jak już będziemy walczyć.
Czekaj, ja zbiorę tutaj...
No i widzowie, zaczynamy klepę. trzy, dwa, jeden, start. Także będzie mocarna klepa. Też na pewno będzie długa ta klepa.
Kurwa, nie uderzyłem cię?
Aha, bo ja kostiumu nie mam. Ty dropłeś.
No.
Ohoho. A ty, ty masz spowolnienie na mieczu. Dobra.
Znaczy nie.
Box. Box stop. Ajajaj.
No dobra, dobra. Ja wiem, że to przegram.
A duży masz serc?
No tak, czterdzieści dziewięć.
Ale chłopie, ta walka szybko się nie skończy, tak mi się coś wydaje.
O kurwa. Ale zapomniałem, bo to jest...
Nie no.
A, tylko zrobiłem zadziałało.
Czyli w ogóle się nagrywa?
Jedziemy na dół.
Dobra. Działa wszystko. Co ty robisz? Box stop? Co ja zrobiłem? Komuś perły nie działają. O, jest chyba G G. O, teraz jest G G.
Po tobie. Jest cały czas prawie ekwipunek.
O, e, e. Czekaj, tak trzeba zrobić. Dobra, pyk. Dobra. Oj.
Oj, oj, oj. No dedam, dedam.
Ale aż tak?
No co?
Co?
Jak?
Ojej, oj.
Czy
Co jest?
A, pod siebie stawię.
Komuś walowania? A masz zapasowego seta?
No mam. Dobra sobie. Oj, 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 oj.
Uuu. Co ja zrobiłam?
Już ja nie wiem. Oj. Kurwa, nie mam totemu, dobra.
Ej, dobra, dobra, G G, G G, G G. Także widzowie, e, wygraliśmy tutaj.
Ale zławał.
Uhu, jakie itemy.
Czekaj, a ja cię będę musiał uderzyć, zobaczyć, czy mam znowu strój, czy nie mam.
Ej, dobra, jakie itemy. Dzięki za itemy. I widzowie, jeżeli wy, jeżeli wy chcecie być w następnym odcinku, to subskrybujcie kanał Mario Cox i piszcie w komentarzach, to może was wybiorę.
No to nie było łatwe.
Pamiętajcie o konkursiku na ile tam było? Chyba na dziesięć prezentów do poziomu trzeciego. I trzymajcie się, na